No. Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj na otwarciu ofert w postępowaniu przetargowym, przetargu nieograniczonym na wykonanie kompleksowej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej przetargowej dla zadań inwestycyjnych, dla trzech zadań inwestycyjnych. Zadanie numer 1. Przebudowa przepustu ulicy Kamienieckiej w Ząbkowicach Śląskich. Zadanie numer 2. Przebudowa ulicy Partyzantów w Ząbkowicach Śląskich. I zadanie numer 3. Zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Komisja przetargowa w składzie Jarosław Trześniak, przewodniczący komisji, pani Elżbieta Kinal, sekretarz komisji, pani Aneta Potok, członek komisji, pani Justyna Obrał, członek komisji, pani Katarzyna Szady, członek komisji, pan Jakub Tasiński, członek komisji i pan Maciej Brandys, członek komisji. Pani Beata Czerwińska, inna osoba wykonująca czynności w postępowaniu nieobecna. Na wstępie chciałem poinformować, że zamawiający zamierza przeznaczyć następujące kwoty na poszczególne zadania. Dla zadania numer 1, przebudowa przepustu w ulicy Kamienieckiej w Ząbkowicach Śląskich, to jest kwota 80 tysięcy słownie, 80 tysięcy złotych brutto. Na zadanie numer 2, przebudowa ulicy Partyzantów w Ząbkowicach Śląskich, kwota 60 tysięcy złotych brutto, 60 tysięcy złotych brutto. I na zadanie numer 3, zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych, 30 tysięcy złotych brutto.
Do dnia dzisiejszego do godziny 10 złożone zostało 5 ofert. Zostały one ponumerowane zgodnie z datami wpływu. Przystępujemy do otwarcia. Oferta numer 1 wpłynęła w dniu 23 grudnia o godzinie 9:50. Oferta złożona przez Biuro Projektowania Dróg i Ulic, magister inżynier Paweł Schmidt, 41 706 Ruda Śląska, ulica Kłodnicka 97, pokój 321. Na zadanie numer 1 nie jest złożona oferta. Dla zadanie drugie, opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej, dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania przebudowa ulicy Partyzantów. Maksymalna cena brutto mojej oferty wynosi 47 847 zł. 47 847 zł. Zadanie numer 3. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 36 777 zł. I oferuję termin płatności 30 dni. Oferta numer 2 złożona również w dniu 23 grudnia o godzinie 14:05.
Oferta złożona przez BPK Spółka z o.o., ulica Nepalska 2, 52 121 Wrocław. Na zadanie numer 1 nie złożona oferta. Na zadanie numer 2 opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej, dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania przebudowa ulicy Partyzantów. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 61 008 zł. 61 008 zł. Zadanie numer 3. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej, dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania inwestycyjnego zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 29 274 zł. 29 274 zł. I oferuję termin płatności 30 dni. Oferta numer 3 złożona w dniu 24 grudnia o godzinie 8:35. Oferta złożona przez Biuro Inżynierskie Trakt Grzegorz Lewowski, Sędzisław 50 58 410 Marciszów. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu na wykonanie dokumentacji, zadanie numer 1. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej, dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania inwestycyjnego przebudowa przepustu ulicy Kamienieckiej w Ząbkowicach Śląskich. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 88 560 zł.
88 560 zł. Zadanie numer 2. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania inwestycyjnego przebudowa ulicy Partyzantów w Ząbkowicach Śląskich. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 77 490 zł. 77 490 zł. Zadanie numer 3. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej przetargowej dla zadania zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 43 050 zł. 43 050 zł. I termin płatności 30 dni. Oferta numer 4 złożona w dniu 28 grudnia o godzinie 14:25. Oferta złożona przez JLT Nadzory i Projekty Drogowe Justyna Grzelczak, ulica Moniuszki 8/7, 57 100 Strzelin. Na zadanie numer 1 nie jest złożona oferta, na zadanie numer 2 nie jest złożona oferta, zadanie numer 3 opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania inwestycyjnego pod nazwą Zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Cena maksymalna brutto mojej oferty wynosi 19 tysięcy złotych. 19 tysięcy złotych i oferuję termin płatności 30 dni. I oferta numer 5 złożona w dniu dzisiejszym o godzinie 9:25.
Oferta złożona przez Pracownia Projektowo-Inżynierska Nowicki, Marcin Nowicki, 55 200 Oława, ulica Różana 5/1. Odpowiadając na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zadanie wykonanie kompleksowej dokumentacji. Zadanie numer 1. Opracowanie kompleksowej dokumentacji przepustu. Nie jest złożona oferta. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania przebudowa ulicy Partyzantów. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 89 500 zł. 89 500 zł. Zadanie numer 3. Opracowanie kompletnej dokumentacji projektowej oraz dokumentacji kosztorysowej i przetargowej dla zadania inwestycyjnego zwrócona droga dojazdowa do gruntów rolnych. Cena maksymalna mojej oferty wynosi 14 800 zł. 14 800 zł. I oferuję termin płatności 30 dni. Dziękuję bardzo za uwagę.